Dziś koszyczek, taki mały drobiazg po południu dla przyjemności. Miał być wielkanocny, ale po przemyśleniach zrobiłam całoroczny. Śliczna serwetka, po prostu ogród w domu. Koszyczek jak koszyczek, drewniany. Ale fajna serwetka potrafi dodać uroku nawet taboretowi. W życiu piękne są tylko chwile, jak powiedział klasyk, więc niestety zaczynamy od malowania na biało. Żeby wszystko ładnie wyglądało, najlepiej pomalować dwa razy. Wszystko jest suche, więc można nakleić serwetkę. Element do przyklejenia jest dość duży i może warto by było przyprasować. Ale z drugiej strony wzór jest dość pstrokaty, więc nawet jeżeli wyjdą zmarszczki, to niech będzie ich widać. Wzór najpierw wycięłam, następnie oddzieliłam górną część serwetki, a teraz wodą strzępię brzegi. Dwie rzeczy, na których naprawdę nie warto oszczędzać, to pędzel i klej. Dobry pędzel to naprawdę podstawa sukcesu. A zły klej to po prostu morze zmarszczek. No ale do dzieła, kleimy. Jeżeli jednak powstaną zmarszczki, które Was bardzo denerwują, to można się ich pozbyć. Pracę suszymy, lakierujemy, a następnie lekko ścieramy zmarszczki papierem ściernym, delikatnym. Moja serwetka jest już sucha, więc jej nie przejmuję, tylko ścieram nadmiar serwetki papierem ściernym. W ten sam sposób kleimy i ścieramy wszystkie boki. Najbardziej lubię pomieszać różne farby, ale dziś pasuje mi taka prosto z tubki. Bo nie ma co się oszukiwać, lepsze jest z wrogiem dobrego, więc nie ma co mieszać na siłę. Wymazałam cały środek oraz taki delikatny rancik po bokach. Kropeczki muszą być. Życie bez kropeczek jest bez sensu. Oczywiście robione wykałaczką. One zawsze wyglądają słodko. I oczywiście zawsze się udają. Koszyczek jak koszyczek, trochę za ładny. Więc szczecinowym pędzelkiem leciutko go pobielę. Zarówno od środka, jak i z zewnątrz. Oczywiście nie trzeba tego robić, ale ja po prostu lubię takie klimaty. A teraz brązowa farba akrylowa i odrobina wody. Wymieszam je razem na końcu pędzelka i zrobię leciutki cień. Bo jak już się zabrałam za koszyczek, to nie po to, żeby go skończyć w godzinę. Bo przecież nawet takim prostym koszyczkiem warto się odrobinę podelektować. Nawet jeżeli to nie dodaje urody. Oprócz kropeczek urody dodają serduszka. Zawieszę takie od środka i od razu zrobi się ładniej. Najpierw pomalowałam serduszko białą farbą, a następnie przykleiłam serwetkę. A ściślej motylka, który także jest na bokach pudełka. Serduszko jak serduszko, ale serduszko z cieniowanymi bokami to już zupełnie co innego. Wszystkie panie dobrze wiedzą, o co chodzi, bo to jest jak z mężczyzną. Mężczyzna jak mężczyzna, ale przystojny facet to już zupełnie inna sprawa. Ale wróćmy do koszyczka i spraw sercowych. Lakierowanko obowiązkowe. Normalnie ludzie lakierują dwa razy, a ja oraz pozostałe leniuchy lakieruję jeden raz. Serduszko przywiązane, czyli koszyczek gotowy.
Może trochę na siłę i na wyrost, ale wyląduje tutaj święconka wielkanocna. A jak święconka się skończy, to galaretka w czekoladzie do pełna poproszę. Chwila, moment i koszyczek skończony. Wszystkim dziękuję za uwagę i zapraszam na inspirello.pl.